Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w poniedziałek dziewiętnastego tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dzisiaj we, we fragmencie Ewangelii według świętego Mateusza czytamy rozmowę Pana Jezusa z Piotrem i to pytanie Piotra, czy należy płacić podatek na świątynię. Jezus odpowiada, że podatek bierze się od obcych, a nie od synów, ale dodaje, aby nie było zgorszenia wśród ludzi, idź złów rybę i zapłać podatek za mnie i za siebie. I to jest chyba, kochani, dzisiaj takie najcenniejsze trafienie Pana Jezusa, jeśli odnosimy Ewangelię do naszego życia. Aby nie było zgorsze, zgorszenia wśród ludzi. Kochani, my często właśnie deklarujemy się, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, że kochamy Pana Boga, że chcemy słuchać Jego słów, chcemy według tych słów, e, słów i według tego nauczania żyć, ale często swoim zachowaniem, swoim postępowaniem, swoją decyzją, czy to właśnie względem najbliższych, czy to względem tych, których Pan Bóg stawia na naszej drodze, przyczyniamy się do zgorszenia drugiego człowieka. I o tym dzisiaj przestrzega nas Pan Jezus, abyśmy nie byli przyczyną zgorszenia dla innych. Jeśli chcemy żyć Ewangelią, jeśli chcemy żyć z Chrystusem, jeśli przyjmujemy Jego naukę, czyńmy wszystko, aby poprzez nasze czyny inni również pragnęli przynależeć do Chrystusa. Abyśmy nigdy nie zgorszyli drugiego człowieka. A łatwo nam to przychodzi, kiedy choćby nie dajemy świadectwa miłości, o którym uczy nas Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego poniedziałku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.